Cena mięsa wołowego systematycznie rośnie. W ciągu tygodnia ćwierci wołowe zdrożały o blisko 2% i za ich tonę trzeba było zapłacić od 10 do 14 tysięcy złotych. Krajowa wołowina jest droga, ale tylko dla polskich konsumentów.
Nasza wołowina w stosunku do wołowiny w Unii Europejskiej jest jeszcze stosunkowo tania. Pomimo że w Polsce dla przeciętnego konsumenta jest ona niedostępna z tego powodu, że jest za droga, to na rynku europejskim w stosunku do innej wołowiny jest ona tania.
Polska wołowina jest konkurencyjna ze względu na korzystny kurs złotówki do euro.
Aktualnie obserwujemy wzrost cen mięsa wołowego i żywca wołowego. Ten trend spowodowany jest głównie wzrostem kursu euro w stosunku do złotówki i również dużym zainteresowaniem, jeśli chodzi o odbiorców zagranicznych, polską wołowiną.
Dodatkowym czynnikiem sprzyjającym eksportowi polskiej wołowiny jest mała ilość tego surowca na rynku europejskim.
Cena jest dosyć stabilna, ponieważ w całej Unii Europejskiej jest deficyt surowca wołowego. I ten deficyt z każdym rokiem rośnie.
Krajowa wołowina jest najczęściej eksportowana do Grecji, Włoch i Hiszpanii, ale w roku 2011 największym rynkiem zbytu okazała się Turcja.
W sektorze mięsa wołowego zaobserwowaliśmy ogromny wzrost opłacalności i eksportu tego mięsa, zwłaszcza do Turcji. Turcja stała się tym rokiem liderem w imporcie polskiego mięsa wołowego.
Produkcja bydła mięsnego jest stabilna, ale również dużo mniej pracochłonna niż na przykład hodowla krów mlecznych.
W stosunku do bydła mlecznego wiadomo, że wkład pracy robocizny jest minimalny. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, to przychód od jednej krowy roczny jest w granicach 3,5 do 4 tysięcy złotych. Przychód.
Z jednej strony można się cieszyć, że polski produkt jest tak ceniony na zachodzie. W roku 2010 przychód z eksportu wołowiny wyniósł ponad 843 miliony euro. Bilans za rok 2011 będzie zapewne jeszcze wyższy. Szkoda tylko, że polska wołowina nie jest na polską kieszeń. Przeciętny Europejczyk zjada średnio w ciągu roku 16 kg mięsa wołowego. Polak jedynie 3 kg. Marta Bartkowska, Agro Flash.